Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Trzy, trzy dobre skoki dzisiaj w twoim wykonaniu, jak to oceniasz?
Eee, no tak, e, trzy, trzy dobre skoki. Ten pierwszy konkursowy, tak jak mówiłem przed chwilką, mógł być troszkę lepszy. Nie, nie jestem do niego tak, z niego tak do końca zadowolony, bo, bo coś tam jednak w tym skoku nie zagrało i e, na chwilę obecną potrafiłbym lepiej skoczyć. E, a ten drugi skok wydawał się całkiem w porządku, ale e, tak jak mówię, jest tabelka tak nisko ustawiona, że jeżeli jest e, minimalnie mniej tego wiatru pod narty, e, to przy tak hardkorowo nisko ustawionym rozbiegu jest ciężko cokolwiek zrobić i, e, i myślę, że, e, no, że po prostu e, ten skok drugi był dobry.
Ogólnie warunki dziś są równe dla wszystkich, czy coś tam mieszane?
No, nigdy nie ma tak, żeby warunki były równe dla wszystkich, tak? Jeden ma lepiej, drugi ma gorzej. E, jest tylko tak, że czasami są mniejsze te różnice albo większe i e, myślę, że warunki dzisiaj były dobre. Nie ma tutaj e, co narzekać na warunki, po prostu e, skacze i wygrywa ten, który jest najlepszy i e, tutaj nie ma dwóch zdań.
Powoli w tym sezonie się przedzierałeś z Pucharu Kontynentalnego. Czujesz, czujesz, że idzie to w górę wszystko, twoja forma?
E, na pewno, e, na pewno rozwój jest, tak? I to nie jest tak, że dochodzisz do pewnego momentu i już jesteś najlepszy, bo zawsze ktoś może cię jeszcze wyprzedzić. Jest tylu dobrych zawodników w tym momencie, że e, myślę, że jest dwudziestu zawodników, którzy w każdym momencie mogą ten Puchar Świata wygrać, e, poszczególny konkurs, także e, cały czas trzeba się rozwijać, cały czas trzeba pracować, tak? Skoki zrobiły się jak Formuła jeden i e, każdy najmniejszy detal tutaj ma, e, ma ważną, ważną rolę odgrywa, także e, naprawdę trzeba być e, praktycznie bezbłędnym, żeby cokolwiek ugrać.
Podczas turnieju czterech skoczni yy, dobrze skakałeś na treningach, kwalifikacjach, w konkursie trochę nie, nie, nie mogłeś tego przełożyć. Z czego to wynikało?
E, myślę, że te dwa pierwsze konkursy w moim wykonaniu to e, były takie słabsze konkursy. Troszkę byłem może spięty, może za bardzo chciałem. E, później, e, później tak szczerze powiedziawszy, po tych dwóch pierwszych konkursach dopiero żona do mnie zadzwoniła i zapytała się mnie, e, po co tam w ogóle pojechałem. E, czy, dlaczego, dlaczego nie czerpię z tego radości, tak? I właśnie to było to, o czym zapomniałem, tak? Czułem się dosyć mocny i czułem się dosyć dobrze, ale zapomniałem o tym, że jeszcze ze skoków trzeba czerpać radość, żeby, żeby dobrze skakać. I e, to sobie przypomniałem i faktycznie stwierdziłem, że po to tam przyjechałem, żeby czerpać z tego radość. E, i, i te następne konkursy były takie lepsze dla mnie i, i takie luźniejsze po prostu. Byłem e, bardziej takim Jankiem Ziobro, a nie e, spiętym Jankiem Ziobro.
Czyli ten twój słynny luz powraca.
Tak, powraca i luz, luz musi być zawsze. O tym słynnym luzie za każdym razem sobie przypominam i, i naprawdę mi to pomaga, także myślę, że to jest taki e, malutki motorek napędowy, który, który ma jakiś tam swój ułamek e, czy procent w tym, żeby dobrze skakać.